Cisza, ludzie, nagranie leci. No cześć.
Siemaneczko, siemaneczko, witamy serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w kolejny odcinek Borderlands dwa. Z tej strony z wami Adi oraz...
MrNineCATS i witamy w ósmym odcinku przygody z Borderlands dwa.
Troszeczkę już tutaj sobie przebiegliśmy, żebyście nie musieli widzieć, jak biegniemy do tego kolejnego celu i spróbujemy go tutaj zaatakować.
Bo teraz musimy dostać się do, chyba do czegoś, co nazywa się Sanktuarium, cokolwiek to jest.
Hmm. Patrzcie, jak tutaj moim młotem walę. Wbiegaj tam pierwszy, damy mają pierwszeństwo, bo wygląda, że mi ten twój chłopek na taką trochę panienkę. A.
Metroseksu-, me-, taki metroseksualny jest trochę.
<laughs> Chodź, to jest tutaj, brachu, ten teleport.
Dokładnie, czekaj. Patrzę, czy, to, czy nie ma jakichś ukrytych jeszcze, poczekaj chwileczkę. A już, już mnie tutaj widzę, że tak, wciągasz mnie.
Wciągam cię, wciągam cię do akcji, tak.
Wciągło mnie. Free, Free Horns to są...
Horns, czyli syreny, tak? A da... Syreny, syreny, ne?
Horn to jest róg, co nie?
Horn, no... Ale diving to będą jakieś tam syreny nurkujące, bo horn to jest też syrena. A nie wiem zresztą.
Tak? No nieważne.
Słyszę Kliptrapa.
Gdzie jest nasz robocik?
R dwa D dwa, dobra, biegniemy do niego.
Czekaj, spojrzę, spojrzę tylko na mapę, gdzie jesteśmy. O, nie wiadomo, gdzie w ogóle jesteśmy.
Jesteśmy w zupełnie nowym, zupełnie innym świecie.
Dokładnie.
Uhuhu.
Uuu, jedzie jakiś samochód, patrz.
Gdzie?
Na górze, widzisz?
To zaraz będzie do kurwy nędzy nasz.
No, musimy tam iść, wiesz?
Tu to jak się jakaś brama rozwaliła.
Dobra.
A, to Fliptrap ją otworzył.
Tam jakieś, kurde, wyścigi samochodowe są na górze.
Chodź.
Chyba czuję...
Idziesz za mną? Dobra.
Tak, jest, no, przeciwnik jest, przeciwnik. Dwóch.
To walcz. Ja tu sobie pokradnę.
O, kamyczki latają.
O, to, to lubimy, to lubimy.
Level up.
Level down. Haha, żartowałem.
A, gdzie on jest? Level down? Dokładnie, dobrze, że w grach nie ma level down, kurczę.
<laughs>
Że jak coś źle robisz, co nie?
Może sprzedamy ten pomysł.
Na level down.
Ale moja nowa snajperka, bo nie wiem, czy zauważyliście, tatuś ma tutaj nową broń. Snajpereczkę, jak się patrzy. Zwijam swój Majdan.
<laughs> Zbierasz zabawki.
Tak.
Dokładnie.
Patrzcie, jakie przycelowanie. Uhuhu.
Reload. O, patrz, patrz, jak, patrz ile zadań mamy.
Super sprawa. No wiele? Rozliczne?
Use catch a ride. Użyć jakiegoś catch a ride, znaleźć, wziąć samochód i iść do sanktuarium. No dobrze. Gdzie jest nasz samochód, kurde?
No, no prosta sprawa, prosta sprawa. Pewnie gdzieś tam u góry.
Brzmi banalnie.
Bo widzę, mamy wskazany ten kwadracik, do którego mamy się zbliżać.
Ale...
I już widzę jakiegoś borostwora. Rozkładam działko, bo
Ten na ścianie? Cóż to za alpinista jest? O, spadł. O kurde. Zapakował mi.
tutaj nie ma lekko, muszę wziąć szybszą broń.
Czekaj.
Calm down, people.
Dobra, poszedł. O kurde, znowu się znalazł jakiś pan od kamyczków.
Zaraz go uśmiercę. Tak.
Dobra, jest czysto tutaj z drugiej strony, z prawej.
Z prawej?
Mm. Dobra, czysto. Tak się wydaje. Czekaj, bo tu jakiś jest kryształ do rozwalenia. Poczekaj, rozwalę.
Zbierz moje działko. Aha, ty nie umiesz, kurczę. O, samo się już chowa, dobra. Jest takie inteligentne dosyć. Tu też jest kryształ, pobiegnę sobie do niego.
Broń dwudziestego pierwszego wieku. Dobra, czekaj. Tu też jest kryształ.
Ale pusty mój.
Spokojnie. Ale czekaj, gdzie ten pan samochodzik był nasz?
Na razie pójdziemy do tego kwadraciku chyba, do którego mamy zmierzać.
Tam jest, zobacz, tam jest jakaś stacja, wiesz, taka...
E, metra?
Mm...
Nie, nie, kolejka górska.
<laughs> P K P.
Patrz tą czachę od tego tutaj brostwora po prawej.
Aha. O kurde. Nieźle. O, znowu...
O, respekt. Zrobił się save, może być niebezpiecznie zaraz.
Tutaj coś jest też, wiesz, tutaj oni tutaj skakali, widzisz? Ale to zaraz sobie zobaczymy.
This machine will digitally construct a vehicle for you.
Chodź się tutaj zasilimy, tu są maszyny różne yy, z Coca-Colami.
Give it a try.
Dokładnie. Bankomat. A jest bankomat? Patrz, spawn vehicle. Tutaj jest spawn vehicle.
O, super. Zaraz,
Klikłem. Hmm, coś nie bardzo mi się to spodobało. No, czekaj.
zaraz sprzedam jakieś rzeczy. O, ale fajne dwa karabinki mam.
Damn it.
Ammo shop, czekaj, patrzę.
Znaczy pistolety raczej.
Uh, darn it. A
Kupię
A to?
man named
sobie
Ja jebie.
Scooter controls these Catch-A-Ride machines.
amunicję.
He may be
To sprzedam w
Już
short a few chromosomes, but
pizdu.
rozkminiłem już to kupowanie amunicji w miarę.
he's a savant when it comes to vehicles.
Tak?
Tylko czemu do snajperki tutaj nie ma?
He's locked the station to prevent the
Ja tą
Zauważ, że...
B M D from using it,
A nie, to są, to są granaty,
snajperkę sprzedam, bo ona jest gorsza.
and I'm reading an inactive
to są granaty.
Cia.
Hyperion bot in the Bloodshot camp.
Ja też mam chyba snajperkę do sprzedania.
If you can attach its interface adapter to the Catch-A-Ride, I can hack the machine and get your
Aha, tu mogłem sprzedawać, tak? Dobra.
Sprzedawaj, brachu.
car.
Sprzedaję, handluję tutaj. O kurde, tarcza jest za pięćset do kupienia.
Handel obwoźny.
No, taka lepsza od naszej.
Żartuję sobie, że nie.
sto dziewięćdziesiąt siedem ma.
Uuu.
Kusi, co nie? Ale na razie czterysta ileś.
Kusi, kusi. Ile? A po ile kosztuje? Po pięćset? A to kurwa mała. czterysta trzydzieści cztery.
Hmm.
Ale tarcza, ale tarcza!
Sprzedałem sobie dwie bronie.
Najdroższa z wszystkich tarcz to jest, widzę na razie. czterysta trzydzieści cztery. A czemu by no chuja pana jej miał nie mieć?
No.
Biorę.
Tak, ale kurde, poszalałeś.
<laughs> Tak.
Ale poszalałeś, szczerze mówiąc.
Sprzedam jakieś starsze, wiesz, gadżeciki.
To ja sobie skill pointa wydam. Mam w tym czasie tutaj jeden skill point. I gdzie jest moje drzewko umiejętności? Tutaj mam wydane już w trzy punkty w to. To sobie dodam tutaj ten Killing Blow.
A ja sobie założę moją nową tarczę.
Blow, blow job mi się to kojarzy, kurczę. Hmm.
O nie, co za zbreźnik.
O, musiało, musiało, <laughs> musiało coś się zacząć.
Krakowski zbreźnik. <laughs> O, sto sześćdziesiąt siedem teraz mam po kupieniu tej tarczy.
Tak?
Czyli zaczyna mi się, moi mili, podobać.
Poczekaj, bo zamówiłem, zamówiłem blowjoba, zaraz tutaj ten... Yy, ktoś się pojawi.
<laughs> Zaraz będzie gotowy.
Dokładnie. Czekaj, idę zobaczyć, gdzie ten samochodzik był, wiesz? Chociaż kwadracik pokazuje raczej, że gdzieś indziej mamy iść, co nie?
Tak?
Tylko zobaczę, co tu, co tu jest i idziemy. Tu chyba nic nie ma, wiesz? Tam pójdziemy, czy ten kwadracik pokazuje. Tak, tutaj nic nie ma. To jest taka skocznia.
Sprzedałem wiele gadżetów.
Tam są jakieś drzwi. Tak? Dobra, to idziemy.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Dobra, biegnę.
Jestem, jestem, idziemy, czekaj. Nie, tu do mnie nie idź, bo ja wracam.
Aha, no właśnie.
Patrzę na mapę, bo idziemy tam, gdzie miga ten punkcik na mapie.
Tak, idziemy do tej jamy po prostu musimy wejść. Do tej, do tej, do tej czachy, którą wcześniej założyliśmy.
<clears throat> Czekaj. Save się zrobił. Jestem, jestem, czekaj, nie strzelaj się beze mnie. Nie są przyjaźni.
Nie, nie, nie. A myślałem, że jakiegoś piwka się z nimi napijemy.
O, dobra. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Czekaj, bo nie widzę nikogo.
Wszędzie, Michał. A to ty jesteś, ja do ciebie znowu pruję.
Spokojnie, spokojnie, do mnie nie prój. O, leci jakiś. Oj, zabiłeś go, ale dobrą masz siłę rażenia już.
Nie, to jest bardzo dobra broń, wiesz.
Ło, dobra, tatuś walczy, kurde, jak samuraj. Ha, ha, ha. Ja już w pełnym zwarciu walczę wszystko, kurczę. Czekaj, czekaj, lecę do niego.
Ale kurwisyn.
Opa. Jeszcze ktoś jest, nie wiesz? Jest tutaj.
Gdzie, gdzie?
O kurde, energia mi schodzi, wiesz? Zaraz zginę, ginę, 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 ginę. Potrzebuję fiołki.
Nie martw się.
Ratuj mnie, ratuj mnie.
Potrzebuję wielki.
O, dobrze, ale się wtopiłem, znaczy napaliłem się na akcję.
No bo czekałeś tam na tego blowjoba i wiesz.
Dokładnie, dokładnie. Znaczy wiesz, ja już myślałem, że po prostu chwila relaksu będzie taka.
Nie ma takiej opcji. Za ile ten pistolet nie biorę. Byle gówna nie biorę już.
No nie ma sensu, czekaj. Myślę, zawsze, zawsze uwierzę tutaj swoją niezniszczalność, bo jak <laughs> chwilę idzie dobrze, to potem...
Aj, muszę sobie nosek podrapać. Nosisko, nie nosek.
Co tutaj? To już są opędzlowane. Ktoś już tutaj opędzlował, widzę. Nie chcę nawet mówić kto.
Nie mów głośno, kurczę, bo się wyda.
Hopa! <laughs>
<laughs>
No dobra, a tu jest jeszcze jedna walizeczka.
Poczekaj, bo niby jestem tutaj. A tutaj to jest, dobra.
czterdzieści cztery, a jakieś słabiutkie bronie dają.
Jakaś walizeczka tu jest fajna.
O kurde, co tam jest? To było dobre. A co to jest? Hyperion? O, ten adapter znalazłem, wiesz? Eee...
Tu zostawiłem ci jeden karabin, może ci się przyda.
Tak, ale wziąłem to, co widzisz, patrz. Część zadania wykonałem.
Elegancko.
Ten adapter znalazłem.
Ale jaki taki do streczowania?
Eee, taki wiesz, taki mały, taki mały pierdolniczek.
D J-owski.
Eee, co tu jest za broń?
Technics tysiąc dwieście, czy jak one się tam nazywały. Weź sobie Vladowa, jak nie masz, nie?
Nie, nie, nie chcę, dziękuję, nie chcę.
Ja zostawiłem Vladowa, ale mogłeś tutaj nieopodal sprzedać.
Teraz mamy go gdzieś zain- Teraz mamy go gdzieś zainstalować, widzisz?
Tak? No to tam w tym drugim kwadraciku, dobra.
Na mapie jest pokazane tam, gdzie wcześniej byliśmy, co nie?
Tylko chodź tu poplądrujemy, bo tu jeszcze są różne szafeczki.
O. Tak, pewnie, dokładnie.
Zawsze z plądrowaniem to też zawsze dawniej gwałcenie się łączyło, co nie?
O, już, ta, o właśnie, chędożenie, jak mawiał Sapkowski.
Dokładnie. A na końcu to po prostu podpalimy.
<laughs>
Już tu chyba nic nie ma. Puściliśmy z dymem tą wioseczkę.
No ma wioskę, osadę rybacką.
<clears throat> Wracamy sadybę. O, jeszcze tu... Nie, nie ma, dobra. Okej, sami się prosili o to. Z kimś walczysz? Nie, czekaj. Trzeba wyjść chyba, co nie?
Nie, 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 patrzę, co tutaj jest w tych szafeczkach.
Ja już tam splądrowałem już to. Czekaj, wra...
A nie bierzesz magazynków? A ty nie bierzesz.
No chyba mam full, czekaj. Wracam zamontować, wiesz, ten, ten...
Poczekaj, muszę być świadkiem, bo tam będzie piekło na pewno.
Chodź tutaj, montujemy ten zestaw. O, czekaj, kupię sobie jeszcze przy okazji ten, yy, jedną tar-, znaczy też, o.
<clears throat>
Kupiłem sobie energię dwa razy, dobra.
Poczekaj momencik, ja tylko zobaczę ten karabin.
No, pozwolisz, że zamontuję ten, kurczę.
Wow.
Executing phase shift.
Montuję.
Ale damage ma ten Vlado.
Gadam z Wiolką. A już nie, nie mówię z nią.
Z fiolką. Czemu ja mam te sloty nie, ciągle zamknięte, żeby te bronie dać?
No. Pokazała mi się, słuchaj, pokazała mi się od pasa w górę. Znaczy się tam trochę niżej.
Wait a moment while I hack the catch-a-ride.
Wait a moment. Kazała mi poczekać chwilę. Um. O, czuję, że zaraz przyjedzie samochód. Dawaj, kurde, kurwa.
Try requesting another car.
Po nas? Nie, musimy biec po nas.
Try requesting, poczekaj, spokojnie. Czekaj, spawn vehicle, zobacz. Który sobie wybierasz samochód? Mam dwa do wyboru.
Ja nic nie widzę, pokaż.
Aha, nie widzisz tego, tak? Ja mam dwa do wyboru. Light Runner M G i D V. <laughs> One są, niczym się nie różnią.
No bierz, bierz, byle co, wsiadamy.
Select. Pojawił się? Bo nie wiem, słuchaj.
Nara.
Jest? Czekaj, chłopie.
Nara.
Czekaj, bo jeden kieruje.
Wsiadasz?
Jako kto siedzisz? Aha, ja będę kierowcą. Fuck. A jak to jeździ, słuchaj?
Jedź.
Czekaj, poczekaj, czytam jak się jeździ.
Real timer, that one.
No tam pewnie kursorka, znaczy jeszcze A, W, S, D i tak dalej, no.
You should now be able to digistruct a car from any catch-a-ride station.
W S, a jak się skręca?
Now use one to jump that gap.
D pewnie A.
Właśnie nie bardzo.
No to myszką, myszką.
Myszką się skręca, co za...
Ale pedalsko.
Kto to wymyślił? Ale pedalsko. Fuck, tym się jeździć nie da, słuchaj.
No dobrze, żeby było utrudnienie.
Gdzie mam jechać?
No do, do kwadracika.
Mam to przeskoczyć, mam to?
Tam sto metrów masz przejechać.
Ale widzisz, że tu jest dziura.
No to przeskocz, rozpędź się, cofnij się.
Czym był ten boost, nie pamiętasz? Ten boost... Y...
Nie, bo ja tego nie widziałem, jedź. No, widzisz. Chcia...
Mhm.
Great.
Mhm.
Now head to Sanctuary and find Roland.
Great, ale great.
He'll want to know the
Czemu wysiadłeś?
No bo bałem się, że zginiemy, tak jak wiesz, z helikoptera w Battlefieldzie wyskoczyłem.
Vault Hunter who stared down Handsome Jack and lived.
Przestań. Ja po prostu ja umiem wszystko, tylko skręcać nie umiem. Ale, ale patent z tą jazdą, powiem ci.
Sometimes I
Go to sanctuary.
O.
Handsome Jack.
unburdened things like intelligence, culture, morality, honor, ambition.
W sanktuarium podobno są jakieś skrzynki, których lepiej, żebyśmy teraz nie otwierali.
Books, I could go on, but I won't.
Tak.
Doszły mnie takowe słuchy.
Chcesz tym pokierować, słuchaj?
No mogę spróbować wyjść.
Mhm. Jak się wychodzi?
Tylko jak się wysiada? E, tak jak w Battlefieldzie. <laughs> No to wejdź, wejdź ty pierwszy, bo ja wtedy pierwszy wszedłem i byłem na działku.
Spróbuj sobie. Enter the gunner seat, dobra. Okej, a czekaj, zobacz na mapę spokojnie. Yy, na mapę mamy jechać... Yy... Show me the map.
Poczekaj, gdzie to na mapie jest?
Show me the money. Widzisz na mapce mniej więcej, gdzie mamy jechać? Tam na minimapce. Chyba musisz to, nie wiem, może przeskoczyć.
Przeskoczyć, nie?
Nie wiem, chociaż nie sądzę, szczerze mówiąc.
<laughs>
<laughs> Ale nie jestem pewny, czy tam masz jechać, poczekaj.
Poczekaj. Poczekaj, ja zobaczę tą mapkę, dobra, dużą.
Tak, tak. Ale właśnie na niej nie widzę tego punktu, wiesz?
Kurcz, to jest daleko chyba. Zmniejsz sobie ją.
No ale ja już ją sobie zmniejszyłem bardzo i nic.
Nie widzę w ogóle tego punktu na niej.
No, czekaj, wiesz co?
Hmm, ciekawe.
Jest ten punkt, tylko że ja nie mogę, wiesz, go zlokalizować. Jak tam przewiniesz trochę to jest, ale gdzie my jesteśmy?
Ale pedalskie kierowanie.
My się,
Gejowe.
my się tym, kurde, nie możemy teleportować, czy coś?
Już widzę, jak jadę też z Pylem i z Yoshim na PlayStation tym pojazdem, ale tam, a tam się gałeczką będzie na PlayStation kierować, nie?
Jedź, jedź kawałek gdzieś.
A, to luz.
No tam już gorzej nie może być, słuchaj, inaczej.
No. Poczekaj. Myślisz, że tutaj w jamy znowu wjechać muszę? Nie, no muszę to przeskoczyć chyba.
Dlaczego nam tam...
My to musimy przeskoczyć, mi się zdaje.
No spróbuj, no.
No już dwa razy próbowaliśmy.
<laughs>
Poczekaj, jakbym ten słup wtedy nie przewalił, może by się udało, nie?
Tak. Ja tak samo no.
O, tyła... Tyłem się przerąbanie cofa, znaczy się. Jadę.
Mhm. O, będzie dobrze. Musisz chyba użyć tego boosta czy coś, ale nie wiem, czy tam jest tak wyjazd, wiesz, nie wiem, czy tam jest dalej.
Ale... A czy... Nie, mi się zdaje, że to trzeba przeskoczyć, ale zaraz zobaczymy. Ostatni raz, tylko jak się tego boosta używa? Ty czytałeś to?
F albo G, coś takiego było.
Aha. Poczekaj, spróbuję tutaj.
Czekaj, bo tak patrzę na tej mapie, kurczę, właśnie tutaj czekaj.
O, jest! Słyszałeś, jak przygazował? Aż opony zapiszczały. Teraz przeskoczymy.
Tak nie jestem pewny, czy tutaj trzeba, kurde, przeskakiwać, ale no.
No spróbujemy, nie?
Chociaż nie, wygląda z mapy, że trzeba, wiesz. Tak, nie chcę nic mówić, ale chyba trzeba. Mm, bum, ja ci tutaj zrobię ten.
<laughs> Czekaj, muszę się nakierować, żeby znowu ten słup nie przewalić.
Ruszaj. Dobrze.
Co ty na to? Bitches? Jedziemy.
Ale czekaj, gdzie teraz? Gdzie teraz? Spokojnie.
No tutaj mkniemy.
Aha, jest, nie widziałem tej drogi, wiesz?
Tak, już teraz je, już jest teraz dobrze.
Nie widziałem drogi w ogóle. Czekaj, spokojnie, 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 spokojnie.
Wal, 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 wal.
Surprise. O, na górze są, no dobra. Dobrze, że możemy walić z samochodziku. Patrz.
Obydwaj walimy, no i to.
Tak? Ty też walisz?
No, tak.
No i dobrze. Okej, trupy poszły. Podjeżdżaj trochę.
Posz. Nie wiem, czy wychodzić, żeby tutaj coś brać?
No czekaj, a nie zbieramy tak jadąc? Poczekaj chwilę.
No właśnie nie wiem.
Patrzę, patrzę na mapie, co nam się rysuje.
Poczekaj, spróbuję na to najechać.
Mamy kawał drogi do przejechania.
Chyba nie zbieramy. To pedalskie jest.
Ale jedź na razie, bo mamy chyba wszystko full, co nie?
A, tu są pierdółki, nie?
Tu nic nie ma. To są tylko te kryształy, poczekaj. Ja je mogę rozwalać w ogóle też.
Action Jackson!
Eee, jeszcze jakieś?
Ale na napierdalaneczka trzeszczy. Potem dalej żyje.
No, dobra, okej.
Przystrzelaliśmy do Denata.
Okay. <laughs> Do Denata. Ale dobrze ci idzie do jeżdżenia i tak powiem ci. Czekaj, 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 spokojnie, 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 z tyłu są. Po prawej. Dobra.
O, z przodu. Dobra.
Czekaj, bo tu jeszcze z tyłu trzeba było jakiegoś.
Cofnę trochę, bo z przodu nas też atakują.
Tak, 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 bo tutaj nam...
Ty się zajmij tymi z prawej, ja tymi z przodu.
Tak, tym sprawę, dobra. On już nie żyje. Dobra, jest czysto w miarę.
Tu dużo fantów jest.
Ale co to są? To jest tylko amunicja, co nie? Jak chcesz, to wysiądź sobie.
A, to na razie jedziemy. Mam nadzieję, że nam nie brakuje w tym aucie amunicji.
Nie. Czekaj, patrzę na mapę.
A poczekaj, jakbym na, jakbym na to nacelował i nacisnął E.
No.
Czy będzie... A, wysiadłem. Dobra, to zbiorę to szybko, jak już wysiadłem.
Catch a ride. To jakieś coś było po drodze, jakieś catch a ride. Ale nie wiem co. A dobrze w ogóle jedziemy? Dobrze jedziemy.
Dobrze, dobrze, to jest tam gdzieś. Pewnie zakręt zaraz będzie jakiś, wiesz.
Mm, dobra, wezmę sobie łyka.
Łyka kawy dla...
Dojedziemy, to akurat zakończymy odcinek.
Gotowy?
Gotowy. Ready to go. Tam jest przeciwnik. Rozjebie mu mózg.
Ciulejze.
O kurde, tutaj jeszcze jakieś?
Przyrąbałem jakiś głaz. Siłę ognia mamy niezłą. To dziwnie, bo ja i my, ja myszką tym pojazdem kieruję i celownikiem.
Tak.
<laughs> Jakoś, wiesz, dziwne.
Huh. Ale idzie ci, ale idzie ci, trzeba przyznać. Czekaj, żebyśmy tu nie spadli.
Poczekaj, gdzie to jest? O, tutaj napierdalamy.
Tak w miarę kieruj się po prostu na ten punkt. Przecież gdzieś są przeciwnicy, czekaj.
A. O, o.
O, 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 o.
Myślałem, że taki jeepek, takie kamyczki, to wiesz.
mister Mad Max, musisz uważać.
Dziurką.
O kurde, o ten.
O, wy kurwy.
Batmany. O, skubany. Ja ich nie lubię.
Ale pad padły, bo w nie się strasznie celuje, wiesz.
Mhm, daremnie. Nie wiem, nie wiem, tędy chyba nie objedziemy, wiesz, musisz chyba drogą bardziej znaleźć.
A, to nie, muszę tam gdzieś do góry wjechać.
Tak, czekaj, co tutaj jest. Czekaj, bo... Nie, nie, bo mogę, no dobra.
To jest szyb taki naftowy, ichniejszy chyba.
O, tak, tak, tak. Musisz na drogę wyjechać właśnie, no. O, to jest nic, dobra.
Koło nas jest, dobra.
O, jest, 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 dobra. Eee... O, jeszcze z tej groty wychodzą, ale paskuda. Jezu, jaki brzydki. Jak noc.
Nie umiem rzucić mojego tego.
Czekaj, bo coś mi się dymi tutaj, kurde, spod maski.
Z autka? To może z... przejadę go.
Mhm. No, za, za, zadymiło, wiesz?
Żeby nam się auto nie zepsuło.
O, kurde. Gdzie tutaj mechanika znaleźć potem? Nie wiem, czy ja do niego strzelam.
Wiesz, bo autko mamy w połowie zniszczone. O, teraz się naprawiło. Nie wiem czemu samoczynne.
Mhm.
Gonią nas, gonią nas.
Wal do niej. Dobra, padł.
Dobra, zginęły hieny.
Padł dziad. O, stacja benzynowa. Tu możemy wyskoczyć na chwilę, pooglądać co jest grane.
Dokładnie, zbadać sklep.
Uff. No ja wszystko mam w zasadzie. Może jakieś...
Jakbyśmy chcieli, jakbyśmy chcieli dwudziestominutowy odcinek, to możemy go tu zakończyć nawet i od razu kontynuować, wiesz, o co chodzi.
A ile ma?
Akurat mamy dwadzieścia minut.
No to spoko, nawet ciekawie. Dobra, to zakończymy, nie?
<clears throat> Poczekaj, tylko przyjrzę się temu, wydam.
O, nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
To chyba tak. Tam ktoś idzie, wiesz?
Gdzie?
Tak daleko, ale on tu nie doczłapie do nas tak szybko.
No to chuj mu w dupę, ne? Przysłowiowe. Ja go...
Spawn vehicle, tutaj jest spawn point tego vehicle.
Aha, no to pięknie.
Czy go sobie tutaj można, wiesz, o, można sobie tutaj wybrać wśród dwóch tych wehikułów i zamówić zawsze.
Aha.
Co tu jeszcze jest? Zobaczę. Stacja napraw, tak? Guns. O, guns, guns. O, patrz, jest za sześćset do kupienia.
Tak.
Jakaś, kurde, za pięćset czterdzieści cztery. O, jakie tu bronie dają.
Ty sobie spokojnie oglądaj, ja ich zdejmę, zanim do nas dojdą.
Szkoda, że wiesz, ja takie coś jak kupię, to nie wiem, nie wiem jak to działa potem, czy to jest mi potrzebne, co nie? Say hello to the heaven. No, wydaje mi się, że drogo jest. Wiesz, mi się wydaje, że w ogóle <laughs> nie kupuję nic, nie inwestuję na razie.
Fajnie sobie gadasz, ja tutaj pod nosem ich mam, no i sobie strzelam do nich. <laughs> Wydaje mi się, że drogo.
<laughs> Wydaje, wydaje mi się, Michał, że jest drogo. Eee, żartujesz. Nie, no serio.
<laughs> A ja tutaj walczę, bo po nas podeszli już, pod nas.
Tak? <laughs>
No, no chłopie, pa ile zwłok naokoło.
O, pokaż, kurde. O, fuck. Faktycznie. Ale jaja. Um.
O, tarczę jakąś fajną mam, dobra.
Dobra, to zakończamy ten odcinek tutaj. Dobra, żegnaj się, żegnaj się serdecznie.
Dobra, to chodź tutaj na ten... Dobra, moi mili, yy, zakończymy ten odcinek. Był to ósmy odcinek Borderlands dwa. Yy, był z wami, grał z wami Adi oraz...
Nine Cats. I w następnym odcinku już dotrzemy do sanktuarium chyba.
Zobaczymy się.
Już jesteśmy blisko. Zobaczymy się już niebawem. Już możesz dokończyć, no.
Dobra, zamknąłem.
Zam zamilkłeś coś, tak? Aha.
No bo już wyłączyłem, jak skończyłeś.
No to siema, siema, bo ja jeszcze nie skończyłem. Siema wszystkim.